Słuchajcie, woda co 10 sekund podnosi się o jedną kratkę do góry i musimy się jakoś stąd wydostać.
O nie.
Macie jakieś
Nie.
Wow, już jest wysoko.
pomysły?
Dobra, ja się zabieram za drewno, jak zawsze.
Dobra.
Drewno man.
Ja tu biorę wszystko ze skrzyni.
<laughs> Zawsze.
4, 5, 5 wysp jest nad nami. JJ, dawaj tego dirta zbieramy, bo on nam się przyda do budowania.
Dobra.
Tylko uważaj, nikogo nie zrzuć rączką.
Ej, w skrzynce były sadzonki, ja je tutaj zasadzę.
Dobra.
Tutaj sadzisz, czy weźmiemy je po prostu...
Tutaj, tutaj.
Dobra, tutaj posadź, okej.
No, bo ja się boję.
Oj. No spokojnie.
Dobra, ja mam pomysł. Ty sadź te drzewa. Dobra, zrobię ci kill off, ty będziesz kopał kobla, a ja będę drzewa cisnął, co?
Jest.
Nie, no ja już zacząłem je cisnąć, więc sobie możesz tego kopać.
Cały czas. A, dobra, to będę kopał.
Dobra.
Dobra.
Ja tutaj Ops, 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 ops.
Gdzie ty, Krystian, jesteś? O nie, woda tam się ulatnia.
Dobra. Już opanowana sytuacja.
Dobra, lecimy.
Dobra.
Dobra, jest kilofik.
Ja tutaj na dole bawię się w kreta, wiesz? Kopię dirta.
Czaję.
Dobra.
Wpadłem do wody, panowie. Halo! Halo, wpadłem do wody! Zrzuć wiadro z wodą!
Chodź tu!
Żyj!
Dobra, rzucam ci. Odejdź, JJ, odejdź, odejdź.
Ale nie! Puść wodę tylko, nie rzucaj wiadra!
Nie no wie! <laughs> Chodź tu!
<laughs>
<laughs> Dobra, dzięki! Dzięki, dobra, jestem.
Dawaj!
Zabierz wodę?
Jesteś? Dobra, zabieram.
Ta, jestem. Nie ten przycisk. Zapomniałem shifta wcisnąć.
Uważaj na siebie.
Uważam, uważam, JJ, spokojnie. Ej, ale powiem wam tak, woda coraz wyżej.
O nie!
JJ, masz sadzonki?
No, już jest bardzo blisko.
Nie, no ja się boję. Co?
Masz sadzonki?
Zbieraj tego dircika, JJ, a nie z sadzonką chodzi.
Takie drzewka małe.
JJ ma sadzonki, tak, ona nawet nie wie, że je wzięła chyba.
Dobra.
<laughs>
Później mi je dasz.
Daj Szakowi te sadzonki, bo musi drzewa sadzić, żebyśmy...
To prawda. Ja nie wiem, jak ja mam teraz tam wyjść. O nie, woda, woda.
Nie, dobra, niech będzie na dole.
Dobra, już, już, już. Załatana dziurka. Już idziemy, JJ, już buduję schody, poczekaj.
Szybko, szybko, bo zaraz utoniemy.
Okej.
Ej, mamy jeszcze jedno wiadro z lawą na koblarkę.
Tak, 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 tak.
Dobra, to super, to
Dobra, JJ.
Nawet dwa.
Hop.
zaraz tamuję tą koblarkę i walę dirta.
Dawaj do mnie.
Skopuję.
Uważaj, masz nad głową. Chodź tutaj, szybko.
Ja drewno dalej cisnę.
Dawaj.
Jestem.
Zejdź z tej kratki, podskocz razem ze mną. Raz, dwa, trzy. Hop, hop. O, dawaj!
No dawajcie!
JJ!
No jestem!
O Jezuniu, nie współpracujesz w ogóle. O.
Tutaj, chodź, skaczcie.
Dawaj, raz, dwa. Dobra, jestem.
Dawajcie, szybko.
Dobra, git, słuchajcie, musimy spadać wyżej.
Dobra, biorę crafting chyba, nie?
Dobra, robię tak. Ta, bierzcie wszystko. Ja skasowałem tą lawę i biorę ten.
Dobra, kto buduje schody?
Ja buduję schody.
Dobra.
O nie! Woda już jest po kostki.
Szybko, szybko, szybko.
Ta.
Zbieram jak najwięcej.
Musimy uciekać.
Dobra, dawaj, farell.
Czekaj, bo tutaj mnie coś blokuje.
O nie!
Dawajcie, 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 chłopaki, bo już brodzicie.
Dobra, jeszcze wykopię tutaj ostatnie.
Dobra, wchodzę.
Szybko, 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 szybko.
JJ, jak ci idzie po schodach chodzenie?
O!
Dobrze.
<laughs> Dobrze.
A wam, chłopaki?
Bardzo
Aerobik?
Gitara jest, gitara.
wyśmienicie. Trochę się zmęczyłem.
Nie! Oła!
Nie no.
Rogal!
JJ-ka, czemu mnie pacłaś?
Droga, dawaj, póki masz jeszcze siłę dopłynąć, dawaj.
To nie ja.
Pacłaś mnie, pacłaś mnie.
To ja do niej nie podchodzę.
No co ty? To nie ja.
No jak to nie?
No tak, nie bij rogalika.
<laughs>
Uwaga, kaktusy,
Dobra.
Nie, Szaku!
żebyście nie spadli.
Co?
Uff, prawie spadłem, bo się odbiłem od ciebie, jaki ty gruby.
A. No gościu.
<laughs>
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, czekajcie, tutaj muszę zrobić koblarkę.
Tak, dajcie inżynierom działać.
Szaku, postaw koblarkę. Odejdź, JJ.
Inżynierom działać, czekaj, robimy.
Niech pracują inżynierzy. A my
Robimy koblarkę. Czekaj, tu robię dirta, szaku.
Dobra.
od razu zaczynam budować do góry.
Przesuń się, JJ, musisz się przesunąć.
Dobra.
Idź tam do Farella najlepiej.
Dobra.
Czekaj, tylko mnie nie zrzuć, nie podchodź blisko.
Nie podchodzę.
Dobra.
Na przemian powiem.
<laughs> Czekaj, coś źle.
Wchodzę powoli po schodkach.
Tutaj,
Patrzę, jak
Dobra, i tutaj.
dobra.
I tu trzeba to skopać.
chłopaki tutaj pracują, żeby mnie uratować.
I dół, dobra. Jest gitara.
Tak. Ratujemy JJ-kę.
I to teraz.
Nie, nie. O Jezu. Bym wpadł.
Dobra. Jest git.
Dobrze wam idzie.
Dobra, jest git, pięknie.
Szaku, drzewa posadzone?
Schody.
Tak, trzymaj, trzymaj, w ogóle mam dla ciebie ziemię.
Deski masz? Deski masz?
Mam. Już ci daję, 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 daję.
Dawaj deski. Będę budował wyżej już.
Masz, dam ci 20 na razie.
Okej. Nie no, dawaj wszystko.
Sadzę dalej.
Skrzynka!
Co w niej jest?
Enderperły! Enderperły.
Wow!
Dobra.
O, to super, przydadzą się.
Wow.
Dobra, to ja wam zostawię, czekajcie.
A jak się ich używa?
Tym się rzuca, wiesz?
Prawy przycisk.
Tym się rzuca. Tak, odejdź JJ, odejdź, odejdź.
Teleportuję cię w miejsce, w które spadnie.
Odejdź JJ, na bok gdzieś odejdź.
Próbuję.
Tak jest, okej, dzięki.
Dobra, woda już jest niedaleko.
No mówię właśnie.
Mogę iść za tobą?
Tak, możesz iść, no.
Rogali, ile masz kobla?
A, nie mogę powiedzieć.
A, tajemnica zawodowa, rozumiem.
Tajemnica adwokacka. <laughs>
Kurde, powiem wam, że będzie ciężko tam wejść bez enderperły, ale musimy to zrobić jakoś na patencie.
Wow, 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 wow. Jak ja
O.
O, Szaku, jakie drzewa posadził!
pływam.
Mamy siekierę w ogóle?
Pięknie.
Nie mamy siekiery.
Dobra.
Nie no, siekiera się raczej nie przyda. Ostatnia sadzonka została.
Ręką? Dobra.
Ej, mamy ten crafting, co był, czy nie?
Tak, mam, no. Już ci stawiam, trzymaj.
Już prawie jesteśmy.
Postaw, postaw.
Już
Pali się
Tu masz.
prawie jesteśmy.
drzewo, uważaj, szaku.
Dobra, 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 dobra.
Czekaj, poczekaj. Tutaj można by było już ręką to piłować, ale nie wiem, czy nam
Dobra, niech się pali, niech się pali, nam to nic nie zrobi.
Ta, dawaj crafting, o jest, super.
się uda.
Patrzcie, jak wysoko już jest woda.
Dawaj, Szaku, mi te deski tutaj.
Idę do ciebie. O!
A, ja ręką nie pozyskam, zapomniałem. Ojej, ojej, nie.
Czekaj, dobra, czekaj, ja zrobię ci kilof.
O nie, obsydian się zrobił!
Co?
Dobra.
Co tu się stało? Dobra, nieważne. Jesteście tam na górze?
O nie, to drzewo się pali.
No, ta leć do nich.
Ale masz jeszcze drugie wiaderko jak coś. Dawajcie, dawajcie, bo ta woda coraz wyżej, a my tutaj...
Szybko, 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 tylko nie spadnijcie.
A my tu utknęliśmy.
Dawaj.
Weź crafting, crafting, szaku, crafting jest ważny.
No co ty, za późno. Ale mam dużo drewna, mam dużo drewna.
Dobra, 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 będę miał deski. Musicie mnie puścić.
Ta, ja z shiftem. Dobra.
Dobra. O nie!
Dawaj, Rogal, dawaj, Rogal.
Dawaj.
Dawaj, wierzymy w ciebie.
O nie, diament!
O nie!
Jak ja mam go przekopać?
Ej.
Dobra, mam pomysł, tak jest.
Na razie wejdźmy na tą górkę.
Dobra, mam pomysł. Czekajcie. Cyk i cyk.
No, dawaj, hop. I wchodzimy.
Dobra. Cyk i cyk.
Dawajcie, dawajcie, go, go.
Dobra, jesteśmy.
Skrzynka jest jakaś, ciekawe co w skrzynce.
Trzeba wykopać tam.
Ja tutaj kopię wszystko, co trzeba.
Tu jest kolejna wyspa, z przodu, naprzeciwko nas. Ja dziękuję.
Ej, zostawiłeś te enderperły?
Dobra, jest skrzynia, jest skrzynia.
Ja ich nie wziąłem.
Trzy siodła są.
Ej,
Cztery.
Bierzcie te siodła.
wzięliście enderperły?
Strzały.
Ja mam 4 enderperły.
Ja nie mam.
Ja nie mam.
No, to pięknie.
Stawiliście w skrzynce na dole?
Ej, mogę po nie zanurkować.
One były w skrzynce?
Tak, no mówiłem, że stawiam w skrzynce. Rogal, nie
Dobra, mamy
O nie.
wiem.
cztery. Mamy cztery, chyba że nurkuję, no to są dwie opcje.
Ej, damy radę bez nich. Chyba.
Dawaj, to trzeba koblarkę postawić jeszcze, przecież nie wejdziemy tam wyżej.
Nie mamy już lawy, nie mamy już lawy. Ja mam 37 kobla.
Ja mam lawę, ale mam 53 drewna.
O nie, co tu się dzieje?
Damy radę.
A mamy
Damy radę.
Dawaj, Szaku, te drewno już, ja już buduję.
wodę? Mamy wodę, czy nie?
Dobra, trzymaj.
Dawaj, dawaj, jak kopiesz, to kopię, ja już buduję tam wyżej, wariacie.
Dobra, leć, leć, leć.
Szaku, Szaku, stawiaj tu drzewo, zobacz, dirta ci postawiłem. Stawiaj drzewo i wal.
Dobra, dobra, stawiam, stawiam.
Szaku, nie obijaj się, tak?
JJ, masz sadzonki?
Tak, mam.
O, to rzuć.
Dawaj te
Dobra.
No i super, dobra.
Pomożesz mi.
sadzonki, starczy drzewa.
Mamy drzewo.
O, super.
Ej, mamy crafting czy nie?
Potrzebujemy desek.
To robimy siekierę, robimy siekierę.
Dobra, idę.
Czekaj, dałem całe drewno Farellowi, poczekaj chwilę.
Ja mam, postawiam. Już robię wszystko.
Dobra. O kurde, jesteśmy prawie nad tą wyspą.
Ale wiesz co, nie rób siekiery, chyba szkoda drewna.
Pod tą wyspą.
Dawaj siekierę szybciutko i będziesz walił szybciej.
No dobra, dawaj to.
Jak tam ci idzie?
Rzuciłem ci siekierę.
Dobra, dzięki, mam. Dobra.
Ja tu skopuję iron, bo on jest cały, więc możemy z niego budować.
Kurde, powiem ci, JJ, że jest ciężko.
Przeżyjemy?
Okej.
Nie wiem, czy przeżyjemy.
Wow!
Słyszysz to?
Uważaj, uważaj, bo...
Już to rozkopuję.
Nie, no zobacz.
Uważaj, uważaj już teraz.
To, co tam budowaliśmy, już jest dawno w wodzie.
O nie.
Tak, musimy iść jeszcze wyżej. Dobra, dobrze, że Szaku miałeś te drzewo, bo to nas tak ratuje, że koniec świata.
Panowie...
No, a JJ mówi, że ja się opierdzielam.
Jesteśmy? Nie, przepraszam.
<laughs>
Przepraszam. A nie, to piach był!
Przepraszam, jednak
Wybaczam.
Ajajaj.
jesteś pracowity jednak.
O.
Dobra, dobra, Szaku.
Niedźwiedź!
Jak niedźwiedź.
Niedźwiedź!
Co?
Niedźwiedź tu jest, uwięziony!
On nas...
Dobra.
Musimy uratować niedźwiedzia. I skrzynka!
Musimy żyć na krawędzi teraz, Szaku, także uważaj.
Kolejne siodła w skrzynce.
Dobra, czekaj jeszcze jedną.
Kozak. Dawaj, JJ-ka, do tego iglo wskakuj.
Dobra, jest.
Co mam zrobić?
Ostatnia sadzonka.
Gdzie?
Wskakuj do iglo, zrzucimy na nich niedźwiedzia.
A ten niedźwiedź mnie nie zje?
A nie zleciło nic?
Nie powinien.
Dobra, mam.
Czekaj, chodź go zepchamy.
16 drewna. To jest ile desek?
Dobra. <gasps>
Leci do mnie.
Stak.
Co się dzieje?
Spadł do was niedźwiedź polarny!
Daj mi trochę desek, daj mi trochę desek.
Ej, patrz, niedźwiedzie nam
O nie, w
Pływa w wodzie!
rzucili.
wodzie jest!
On jest w wodzie?
Jakie chamy! Ja wam drewno dałem.
Ale pływa!
Ale kozacko. Ty, Szaku!
O, niedźwiedź się wkurzył.
Szaku, Szaku,
Nie bij go, zwariowałeś!
A leci, uciekaj!
daj mi trochę drewna, szybko, Szaku!
Co?
Zaraz wam
Drewno!
On mnie zabije, nie!
rozwali schody na górę.
Kurde, nie mam tych strzał!
Nie zabijecie, nie zabijecie, dawaj.
Trzymaj drewno.
Strzały, nie wziąłem ich. Dawajcie już, chłopaki, na górę.
Drewno ucieka, dobra, mam.
Szybko!
Dobra, uciekamy. Ten misiek mnie zabije.
Wchodzę.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Nie, on nie wejdzie za nami.
Nie mam pojęcia, co dalej. Musimy się wyżej zbudować.
Wow! Leci za nami! On nas goni!
O nie!
Po schodach? Po
Ta!
Czekaj!
schodach goni, zbuduj coś!
Lawę zrzucam!
Schodach!
Dawaj, wbiegaj,
Zbuduj coś!
A pal się!
ja go zabuduję.
Ja się raszuję!
Szybko, zabuduj nas!
Ghost Rider!
O nie, dobra.
Jaki Terminator!
Dobra, już nie wejdzie.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, odejdź, odejdź, nie blokuj. Dobra, super.
Dobra, mam 7 kamienia i 32 deski.
Możemy tu koblarkę postawić, jak macie jeszcze lawę.
Nie, już z koblarki ja bym nie liczył.
Nie no, gdzie? Co ty?
Poczekaj, wchodzę i buduję. Cyk.
Buduj, ale kozackie drzewo.
Ale Farell, czy ty nie masz pereł przypadkiem?
Cyk, cyk.
Proszę?
Wow, co tam jest na tej samej górze?
Nie masz pereł?
Mam 4, ale boję się ich użyć trochę.
No dobra, w sumie racja, zostawmy na później.
Zostawmy na później, ale możemy... Wow, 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 uważaj, chodź z shiftem. Gdzie ten niedźwiedź polarny?
Ja chodzę z shiftem.
Bo go nie widzę.
Ej, gdzie on? Ej, on jest pod
Tak.
Nie, pływa!
nami! On jest pod nami!
Gdzie?
Ogonek widzę tylko.
O, pływa w wodzie, no.
On nas chce dorwać jeszcze.
<laughs> Dawaj, JJ, do góry już. Lecimy, lecimy.
Idę, idę.
Dobra,
Dawaj.
Dobra, jak to wygląda?
Rogal jest dobrym inżynierem. Zobaczcie, jak mu poszło.
Trzeba zrobić to tak.
Elegancko.
No kozak.
Tak jest. Tak jest.
No i pięknie, ideolo.
Słuchajcie, teraz się podzielimy.
Woohoo!
Dobra, wskakuj.
Teraz się podzielimy itemami.
Dotarliśmy.
Słuchajcie, JJ, masz jedno siodło.
Nawet kwiatki tu rosną.
Szaku też
Co mam z nim zrobić?
Ej, tu jest skrzynka!
ma siodło, nie wiem po co, ale bierzcie je.
Ej, tu jest skrzynia!
Jest skrzynka gdzie?
Ło, diamentowa
O!
Ej, zabrałem siodła wszystkie.
siekiera!
Wow!
Diamentowa siekiera!
Uuu!
Wow!
Ej, zobaczcie chłopaki, na górze jest wejście.
O! Smyczki i te! Wełna dla każdego, ja niebieską.
Ej, ja biorę pomarańczową.
JJ, bierz sobie ze skrzynki wełnę,
Marchewkowa, hehe.
Ej, chłopaki, niech mi ktoś weźmie, niech mi ktoś weźmie, bo ja jestem na górze samej.
z której możesz budować.
Dobra.
Dobra, biorę ci rogal.
Wow, ale wyspę
Dobra, weź mu.
Zielona czy różowa?
na górze. Jaką chcesz? Zielona może być.
Jak on tam wlazł?
Po lianie, po tych sznurkach takich.
Jak on tam wlazł? Po lianach. Odejdź, odejdź, JJ.
Widzę was, chłopaki, JJ, widzę was, chodźcie po
Dobra, idziemy.
Siema!
lianach.
Tu po lianach, patrz, JJ.
JJ, patrz, patrz, tak jak ja, wskakujesz.
Dawaj na górę. No dawaj, już chyba się
Potrzebuję drewno, panowie.
wyrobimy z tym wszystkim.
Potrzebuję na gwałt.
Idę, idę. JJ, musisz teraz, masz tu schodek, stań na nim sobie.
Lecimy.
Nie na tym!
O, dobra, dobra.
Dobrze, już jestem.
Ojeju. Ona mnie spycha, nie?
<laughs>
Dobra, rogal.
Rzucaj, rzucaj, no. Jezu, nie spadło, pięknie.
Ile drewna.
Dobra, łap, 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 łap.
Czekaj, bo chyba zbierasz to, wiesz? A ty to pojedynczo dajesz, tak?
Nie no, ty zbierasz.
Nie, ja nie zebrałem jeszcze nic.
Tak, pojedynczo, no.
Dobra, dawajcie szybko.
To szybko, bo woda idzie.
Szaku, jak to zminął!
Dobra, mam. Dobra, dawajcie, no.
Nie ma czasu na czekanie.
Dawaj.
Nie ma czasu.
Dawaj do góry. Hop, hop, hop.
Szaku to jest taki inżynier właśnie.
Rzucam enderperłę.
Raz się nie udało.
Nie! Dobra.
Co ty robisz?
Dobra.
Dobra, dawajcie, jesteśmy.
Udało się. Udało się.
To nie jest skręt ty zrobiłeś,
Lecimy kolejną. Szaku, jak teraz?
Dawaj, właź!
nie?
Dobra, gościu, jestem pierwszy.
No let's go, let's go.
<laughs> Jest!
Jej! Słuchajcie, macie siodła? Trzeba ubrać też.
Ja
Nie, musisz mi dać, musisz mi dać.
też ja nie mam.
Jedno, drugie, trzecie.
Dobra.
Ja już siedzę.
Dobra, mam też, mam kolejne siodło. Okej, każdy siada na świnkę. Tu w ogóle jest jakaś tabliczka. Czytaliście tę tabliczkę, o co chodzi?
JJ, siadaj.
Ja nie mogę się przeskoczyć tutaj przez to.
Wejdź, wejdź na tą ziemię wejdź. To jest obok ciebie.
Latające świnki. Tu jest tabliczka taka.
Okej, ale gdzie jest dla mnie siodło?
Prawym przyciskiem, za tobą jest. Za tobą.
<gasps>
Dobra.
Okej, siedzisz na śwince.
Siedzę na śwince!
Dobra.
Dobra, ja też. I uwaga, moi drodzy.
Naciskaj.
Co robimy?
Dajcie sobie wszyscy F5 teraz, nie?
Dawaj, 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 świniu, leć! Wiem, że jestem gruby, ale dawaj!
Dobra, odpalamy!
Ja nie wierzę.
Wow!
Polecieli!
Jak my lecimy na
Także
Pięknie!
świnkach!
udało nam się wydostać. Pięknie.
Ej, ale ty...
Pięknie.
O nie!
Nie!
Eee! Nie!
Czemu spadliśmy?
Świnki były za grube, za dużo się najadły.
Na bank to one.
O.